Czy spadek akcji spółki o pięćdziesiąt procent automatycznie oznacza, że są one tanie? Jak w ogóle ocenić, czy dane akcje są okazją inwestycyjną, czy może są przewartościowane? W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam praktyczną metodę wyceny akcji, którą sam stosuję. Ta metoda nie tylko pomoże Wam odpowiedzieć na te kluczowe pytania, ale też może uchronić Was przed podejmowaniem błędnych decyzji inwestycyjnych. Zapraszam. Sponsorem odcinka jest X T B. Sam inwestuję przez X T B głównie ze względu na brak prowizji do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro i wprowadzaniu kolejnych udogodnień dla polskich inwestorów, jak udostępnienie P I T osiem C do łatwego rozliczania podatkowego czy formularza W osiem B N zmniejszającego należne podatki od dywidend z akcji amerykańskich. Dlaczego w ogóle umiejętność wyceny akcji jest taka ważna? Przede wszystkim oczywiście w ten sposób jesteśmy w stanie znaleźć niedowartościowane spółki, spółki, które są faktycznie naszym zdaniem tanie. Do tego, jeśli mamy jakieś swoje wyrobione metody wyceny akcji, jesteśmy też bardziej świadomi tego, co rynek myśli na temat danej spółki i jeśli jest na przykład taka sytuacja, że wycena dla nas jest absurdalnie niska, w ten sposób możemy na przykład odnaleźć jakieś ryzyka, o których wcześniej nie pomyślelibyśmy, gdyby wydawała nam się ta wycena fair. Po trzecie, dużo łatwiej, przynajmniej mi, wytrzymać spadki na jakichś akcjach, jeśli czuję, że kupiłem daną spółkę po dobrej cenie. Jeśli jeszcze bardziej spada, a ja nie czuję jakiejś wielkiej zmiany w fundamentach danego biznesu, to wtedy traktuję to jako jeszcze większą okazję, czy jako większą jeszcze promocję. Dodatkowo z psychologicznego punktu widzenia ciężej jest nam kupować coś po wzrostach. Jeśli kupimy jakieś akcje, one wzrosną o trzydzieści procent na przykład w rok, no to trochę gorzej nam się kupuje te akcje, no bo <laughs> kupujemy drożej niż kupowaliśmy wtedy i, i zakotwiczamy się do tych cen wcześniejszych, po których kupowaliśmy. Jeśli potrafimy wycenić akcje na stan dzisiejszy, to no, łatwiej jest nam kupić po takich wzrostach, bo i tak czujemy, że jest tanio. No i po piąte, mega moim zdaniem ważne, jeśli potrafimy wycenić akcje, no to podejmujemy już dużo bardziej świadomą własną decyzję inwestycyjną, nie polegamy tylko na opinii jakichś youtuberów czy analityków, że o, teraz to jest okazyjna cena. W Polsce mamy powiedzenie lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Jednak na giełdzie nie zawsze tak to może wyglądać, bo wszystko zależy od tego, nie wiem jaka jest geneza w ogóle tego przysłowia, ale powiedzmy, że można te ptaki gdzieś tam na targu sprzedać, no to w tym przysłowiu wiadomo jest mowa, żeby jednak nie ryzykować i mieć to, co już mamy w ręce, żeby tego nie stracić. Problem polega na tym, że takiego wróbla, coś pewnego, możemy sprzedać powiedzmy za jeden złotych, a ten gołąb to coś, po co trzeba sięgnąć gdzieś tam, wejść na ten dach, może być droższy. I kwestia, czy on jest dwa razy droższy, czy trzy, tego nie wiemy. Natomiast wiemy o tym, Że trzeba podjąć jakieś ryzyko. No i to jest ta tak zwana premia za ryzyko, coś, co musimy oszacować. Bo na przykład co by było, gdyby gołąb był wart trzy złote czy pięć złotych? No wiadomo, w końcu ta nagroda jest na tyle istotna, że warto zaryzykować. No i dzięki tej takiej wycenie, wydaje mi się, możemy właśnie mniej więcej spróbować sobie odpowiedzieć na te pytania. Jak trudno tam wejść, czyli jakie jest ryzyko tej inwestycji? Jak długo nam to zajmie, takie wchodzenie na dach? No i ile faktycznie ten gołąb to coś, coś ryzykownego może kosztować w przyszłości? I czy to jest warte dzisiejszej złotówki? I teraz możemy sobie wybrać jakieś totalnie bezpieczne możliwości inwestycyjne, czy nawet nie inwestować. Czyli jeśli zostawimy gotówkę na koncie, w ogóle bez żadnego konta oszczędnościowego, no to nic nie zarabiamy. Nasze zwroty wynoszą zero procent rocznie. Możemy to gdzieś włożyć na jakieś fajne konta oszczędnościowe, no i te konta oszczędnościowe zarabiają pięć procent rocznie. Obligacje skarbowe na przykład też bezpieczna opcja, te dziesięcioletnie E D O na dzień dzisiejszy dają sześć przecinek pięćdziesiąt pięć procent przez pierwszy rok, a potem wchodzi oprocentowanie rzędu inflacji plus dwa procent i to jest tam co roku wyliczane. Tego typu zwroty możemy mieć na tych, powiedzmy, bezpiecznych instrumentach. I to nam trochę daje bazę jakby do tego, żeby określić, jakie przynajmniej chcemy mieć zwroty z akcji, żeby dostać właśnie tą premię za ryzykowanie na giełdzie. Bo oczywiście ryzykujemy swoimi pieniędzmi, możemy w coś zainwestować i to może gdzieś tam akcje mogą pójść w dół i mogą być dużo mniej warte w przyszłości. My chcemy za to ryzyko, jakie poświęcamy, mieć większy zwrot niż na tych, powiedzmy, tych bezpiecznych instrumentach. Jeśli chodzi o mnie, ja mam dość prosty sposób wyliczania, to znaczy ja bym chciał podwoić swój zainwestowany kapitał przez pięć lat. To jest taka prosta baza, którą będę właśnie wykorzystywał do mojej wyceny, bo wydaje mi się, że to jest właśnie coś osiągalnego z jednej strony, a z drugiej pozwalającego no, dużo lepiej zarobić właśnie niż na obligacjach skarbowych czy na lokacie. Taka jest moja baza. To jeszcze tylko przypomnę, że jeśli podwajamy kapitał przez pięć lat, to mniej więcej jest to piętnaście procent rocznie. Oczywiście to nie jest gwarantowane piętnaście procent, natomiast to jest mój jakby cel. I w ogóle ciekawe jest to, że w niektórych komentarzach widzę, że niektórzy mówią, że piętnaście procent to jest totalnie rea-, nierealne i w ogóle co ja tutaj opowiadam, a z drugiej strony są ludzie, dla których piętnaście procent to jest za mało i oni by chcieli mieć dużo większe zwroty. Wiadomo, co osoba to inne oczekiwania. Jeśli chodzi o mnie, to jest to właśnie te piętnaście procent i z tego wychodzę. No dobra, żeby nauczyć się wyceniać akcje, najpierw musimy poznać nieco teorii. I zacznijmy od tego, czego faktycznie potrzebujemy, jakich danych potrzebujemy, żeby wycenić dobrze akcje tą metodą, którą dzisiaj pokażę. Przede wszystkim oczywiście musimy znać cenę akcji. To jest chyba najprostsze do określenia, no bo po prostu wyszukujemy, czy to w ramach naszego rachunku maklerskiego, czy tutaj gdzieś na jakichś różnych narzędziach, na Google Finance, widzimy cenę akcji. W tym odcinku jako przykład posłuży Alphabet. Alphabet na dzień dzisiejszy, dwudziestego czwartego marca, jest warty sto sześćdziesiąt siedem dolarów sześćdziesiąt osiem centów. Alphabet, czyli Google oczywiście. Po drugie potrzebujemy E P S-ów tak zwanych, czyli Earnings per Share, czyli zyski netto na akcje. Żeby określić, czy spółka jest droga, czy tania, na pewno musimy wiedzieć, ile dana spółka zarabia. No i dzielimy to wszystko na jedną akcję, żeby było nam łatwiej. Taki E P S jest dostępny na różnych narzędziach, nawet powinno być dostępne na rachunkach maklerskich. Na spokojnie, im lepszy rachunek maklerski, tym takie dane powinny być dostępne. Zobaczcie, tutaj dałem przykład sponsora odcinka X T B. Jeśli najedziemy na tą ikonkę informacji przy jakichś akcjach i wejdziemy sobie tutaj do danych finansowych, zobaczcie, że tu mamy zysk na akcję osiem trzynaście dolara. Okej, zyski to nie wszystko. Czasami mamy też spółki, które wypłacają dość dużą dywidendę, także musimy się dowiedzieć, jaka ta dywidenda też na akcję jest i to jest D P S, czyli dividend per share, dywidenda na akcję. To akurat też, no, jeśli chodzi o X T B, możemy w miarę szybko zobaczyć. Tutaj też klikając na tą ikonkę informacji w zakładce dywidendy widzimy, jak Google tutaj Alphabet wypłaca te dywidendy. Tu przy okazji przypomnę, że spółki amerykańskie wypłacają najczęściej co kwartał tą dywidendę, także na pewno to trzeba zliczyć łącznie, ile na cały rok wypłacają tej dywidendy, no ale o tym jeszcze sobie później opowiemy. W każdym razie, czy tutaj, czy na takich narzędziach jak Scrab, czy FinChat znajdziemy właśnie tą informację, czy nawet jak wygooglujemy, ile wypłaca dana spółka dywidendy rocznie, no to spokojnie znajdziemy takie informacje. Po czwarte, czego potrzebujemy, to historycznego przeglądu wskaźnika cena do zysku danej spółki. Dla tych, co nie pamiętają bądź nie wiedzą, na szybko przypomnienie, czym jest wskaźnik cena do zysku. Jest to wskaźnik, gdzie dzielimy cenę akcji na właśnie te E P S-y, zysk na akcję, no i wychodzi nam jakaś wartość. W przypadku Alphabetu, Google'a, dzisiejsza cena, tak jak mówiliśmy, była sto sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem dolara, zysk na akcję osiem trzynaście, to daje nam ten wskaźnik dwadzieścia przecinek sześćdziesiąt dwa. I to jeszcze może za bardzo nam dużo nie mówić, czy to jest dużo, czy mało. Wydaje mi się, że fajnie jest sobie to zobrazować w ten sposób, że jeśli Alphabet, czyli Google, te całe zyski od dziś wypłacały akcjonariuszom w postaci dywidendy sto procent, już tam olewając podatek i tak dalej. Załóżmy, że dostawalibyśmy na każdą akcję osiem dolarów trzynaście centów, to nasz kapitał zainwestowany w tę akcję zwróciłby się po dwudziestu latach, ponad dwudziestu, dwadzieścia przecinek sześć lat. I to pozwala nieco jakby określić rząd wielkości właśnie tej wyceny. Generalnie można powiedzieć, że im wyższy jest ten wskaźnik, tym drożej, no bo jeśli by ten wskaźnik wynosił trzydzieści, to na, w tej e, hipotetycznej sytuacji musielibyśmy czekać na zwrot tej inwestycji trzydzieści lat. Także im wyższy wskaźnik, tym drożej. Jednak e, to nie wystarczy, jakby sam ten e, cena do zysku, sama ta informacja zbyt dużo nam nie mówi. Niektórzy niestety inwestorzy zatrzymują się tylko na tym i na tej podstawie tylko próbują wyceniać akcje. Natomiast brakuje tutaj jednego kluczowego wskaźnika, a mianowicie wzrostu tych zysków danego biznesu. No bo jeśli inwestujemy w akcje, inwestujemy na dłuższy termin, no to musimy też określić to właśnie, jak ten biznes będzie się dalej rozwijał i jak te zyski będą rosły w czasie. Google nie będzie co roku zarabiał osiem trzynaście na akcję. No i zadaniem inwestora jest określić właśnie, jak to może wyglądać w przyszłości. Ale o tym jeszcze za chwilkę. Przejdźmy jeszcze najpierw do, do tego czwartego punktu, czyli tej historycznej wyceny Alfabetu czy właśnie Google'a. No i zobaczę, że na dzień dzisiejszy tutaj już jest zrzut ze Scraba, możliwe, że troszkę nieaktualny. W każdym razie cena do zysku właśnie tu dwadzieścia przecinek trzydzieści osiem na dzień dzisiejszy, a historycznie, zobaczcie, wyglądało to tak, że spadał ten, spadał ten wskaźnik tutaj nawet do szesnastu na krótką chwilę i rósł nawet do sześćdziesięciu paru. Także ten zakres wyceny akcji może się bardzo zmieniać w zależności od tego, co się dzieje na rynku, jakie są nastroje na rynku, no ale też jak wyglądają zyski danej firmy. O tym też jeszcze za chwilkę pewnie trochę więcej opowiemy. Fajnie jest jeszcze właśnie zobaczyć jakąś medianę trzyletnią czy pięcioletnią dla takich wycen naszej spółki. Ok, piąty punkt, mega istotny, to co już troszkę napomknąłem, to jest właśnie prognoza rozwoju tych zysków na akcje spółki na kolejne pięć lat. I ten punkt jest totalnie najtrudniejszy, bo no prognoza już jest trudną rzeczą i nikt nie wie, jak będzie wyglądała przyszłość. Dlatego w mojej metodzie wyceny spółek określam sobie różne scenariusze, o czym zaraz opowiem, ale tak, żeby zdobyć jakąś bazę. No, czy, czy te E P S-y będą się rozwijać w tempie pięciu procent, dwudziestu czy czterystu procent rocznie. No, gdzieś jakąś bazę trzeba sobie umieścić. Jak ja to robię? Głównie na podstawie dwóch parametrów, jeśli chodzi o spółki, zwłaszcza amerykańskie. Jak szybko te E P S-y rosły historycznie przez na przykład ostatnie pięć czy dziesięć lat, to można już, to już jest jakaś baza, że no okej, tak się spółka rozwijała w, historycznie, a także właśnie w kontekście spółek amerykańskich mamy dość duże pokrycie analityczne analityków z Wall Street, którzy też próbują określić długoterminowy wzrost tych E P S-ów i zobaczcie, to jest E P S Long Term Growth Estimates, to jest konsensus różnych analityków, jakaś tam średnia z tych różnych prognoz, chyba tutaj jest około pięćdziesięciu analityków, którzy określili, jak to według nich będzie wyglądać, no i jest ta średnia szesnaście przecinek jeden procent na dzień dzisiejszy. Dodatkowo analizując już te spółki, możemy troszkę właśnie przewidywać, w jakim cyklu jest dana spółka, co ona teraz planuje robić przez kolejne lata, no i jak to może właśnie wpłynąć na zyski, określając też oczywiście, czy będzie jakaś presja na marżę i tego typu rzeczy. Dziś skupiamy się tylko na wycenie, no ale chciałem Wam pokazać, czego możecie się zaczepić na początku. Ok, znając już te pięć punktów, jeszcze mamy szósty punkt, potencjalny wskaźnik ceny do zysku za pięć lat, bo dziś będziemy prognozować cenę akcji Alphabetu właśnie za pięć lat, tak żeby podwoić nasz zainwestowany kapitał. O to w tej całej metodzie, którą używam, chodzi. Ok, mając już te wszystkie dane, żeby wyliczyć wartość godziwą, czy fair value danej spółki, wykorzystuję ten tutaj oto wzór. I co on oznacza? E P S, zyski na akcję, mnożymy razy tempo wzrostu tych zysków na akcję do potęgi piątej. Tutaj jakby symulujemy właśnie to tempo wzrostu E P S-ów przez pięć lat i mnożymy to przez to P F pięć Y, to znaczy jaka będzie wycena tych akcji za pięć lat. Czyli określając cenę do zysku za pięć lat i zysk na akcję właśnie za pięć lat, będziemy znać jakąś tam znać, w sensie prognozować jakąś cenę akcji. I to wszystko sobie dzielimy na dwa, żeby niejako zdyskontować tą wartość do czasów dzisiejszych i w ten sposób określamy tą wartość godziwą. Jeśli ten scenariusz się faktycznie ziści, powinna nam przynieść piętnaście procent rocznie, czyli podwoić kapitał przez pięć lat. Lubię tą metodę, bo jest prosta po prostu i dość szybko można sobie wszystko określić i dość szybko możemy zobaczyć, co rynek sądzi na temat danych akcji, czy są one drogie, czy nie. Tutaj jeszcze dałem gwiazdkę, bo w tym wzorze nieuwzględniane są dywidendy i te dywidendy też powinniśmy jakby doliczyć finalnie do wzoru. To też już sobie robię w takim arkuszu, który sobie stworzyłem, żeby móc też na przykład wycenić biznesy, które już szybko specjalnie nie rosną, ale na przykład wypłacają dość dużą dywidendę. Ok, wyłożyłem tą teorię, mam nadzieję, że była w miarę zrozumiała. Przejdźmy do teorii praktycznej, no bo pokażę Wam moją praktykę, jak ja to robię, no ale Wy oglądacie filmik na YouTubie, także to dalej będzie w Waszym przypadku teoria. Ok, mając te wszystkie dane, o których mówiłem wcześniej, możemy sobie zamodelować, zaprognozować, jak może kształtować się nasz zwrot, czy cena akcji plus właśnie dywidendy z Alfabetu. I zobaczcie, że w tym pliku właśnie mam na żółto tak naprawdę tylko te rzeczy, które ja sam mam wpisywać, wbijać ręcznie, cała reszta już jest wyliczana automatycznie. No i przejdźmy na szybko właśnie, jak to wygląda. Wpisuję oczywiście, o jakich akcjach tutaj mówimy. Mówimy teraz o akcjach Google'a. Wpisując tutaj symbol Google'a, już wiemy, że to jest Alphabet, cena do zysku dwadzieścia sześćdziesiąt dwa. Tutaj sam wyliczam już na podstawie tej ceny akcji i tych E P S-ów, które sam wbijam. Też możemy E P S-y brać z Google Finance, ale nie zawsze to jest aktualne, dlatego wbijam sobie tutaj to ręcznie. I teraz jak widzicie, mam tutaj trzy scenariusze i tak jak mówiłem, ja zawsze bazuję sobie na różnych scenariuszach: pesymistycznym, bazowym i optymistycznym. Przypomnę, ja chcę podwoić ten kapitał, także moją bazą jest te piętnaście procent rocznie. I jeśli mamy takie, e, taką cenę akcji, takie zyski i damy sobie w trzech scenariuszach taki wzrost tych E P S-ów, czyli tutaj na tym przykładzie bazowy wzrost to szesnaście procent rocznie, E P S-y będą rosnąć rok do roku, w scenariuszu pesymistycznym dwanaście procent, a w scenariuszu optymistycznym dwadzieścia procent. Tak sobie właśnie określiłem na podstawie różnych swoich przemyśleń, powiedzmy. Dodatkowo muszę też określić, ile dywidend przyjdzie z tej inwestycji, no bo to też ma znaczenie w końcowym zwrocie, zwłaszcza dla spółek, które na przykład dużo wolniej się rozwijają, natomiast wypłacają dywidendę. No i tutaj też jakby ręcznie sobie wpisuję, ile to może przez te pięć lat przynieść taka inwestycja. No i w przypadku Alfabetu dałem jakieś pięć dolarów. Tutaj zwróćcie na to uwagę, że ta dywidenda raczej będzie podnoszona Alfabetu czy Google'a przez kolejne pięć lat. Na ten moment to było osiemdziesiąt centów, niecały dolar. Mam wrażenie, że to będzie właśnie rosło, że w tych latach cztery pięć to już będzie powyżej dolara, uśredniając powiedzmy pięć dolarów. Jeśli ktoś chce być bardziej konserwatywny, to może sobie wbić cztery na przykład dolary, bo jeszcze odliczy od tego wszystkiego podatek. Wiadomo, o co chodzi. Natomiast też przy okazji właśnie tej dywidendy, tego wzrostu E P S-ów, to jest najbardziej kluczowe dla mnie, żeby wam przekazać dziś, to jest to, że robimy to sami. Nie polegamy na kimś innym, to sami musimy sobie tutaj określić, bo sami będziemy inwestować własne pieniądze, no i my jesteśmy na koniec odpowiedzialni za to, jak zainwestujemy te pieniądze i możemy mieć pretensje na koniec tylko do siebie, że na przykład ten bazowy scenariusz, czy nawet pesymistyczny, był zbyt optymistyczny, biorąc pod uwagę jakieś zagrożenia danej spółki. Ok, także tak jak mówiłem, to sobie określiliśmy, wzrost, wzrost E P S-ów też sobie określiliśmy. Jeszcze jest kluczowa dość ta wycena tej spółki właśnie za pięć lat. Wycena też, cena do zysku oczywiście, jak to będzie wyglądało. Historycznie, tak jak Wam pokazywałem, to było tam okolice tego wskaźnika dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, bywały momenty, że było właśnie szesnaście, no i w tym scenariuszu pesymistycznym założyłem, że ta wycena może właśnie spaść do szesnaście, w scenariuszu bazowym dwadzieścia jeden i optymistycznym dwadzieścia pięć, czyli wróci do tej mediany pięcioletniej, powiedzmy. I na podstawie tych wszystkich danych możemy wyliczyć fair value, czy wartość godziwą. W moim scenariuszu bazowym ta wartość godziwa Alfabetu, po której powinienem w tym scenariuszu podwoić kapitał, to jest sto osiemdziesiąt jeden dolarów. Tu pokażę Wam nawet ten wzór, jak to tutaj wszystko wyliczam, możecie sobie zerknąć. No jeśli w bazowym scenariuszu ta wartość godziwa to jest sto osiemdziesiąt prawie dwa dolary, dziś to jest sto sześćdziesiąt siedem dolarów, to znaczy, że jest jeszcze procentowa promocja, nazywam to promką, siedem procent promki jest Alfabetu w tym kontekście. Niektórzy to nazywają margin of safety, margines bezpieczeństwa, że chcą mieć na przykład jeszcze powyżej dziesięć procent tej promki czy tego marginesu bezpieczeństwa. W każdym razie dzięki temu, y, wszystkiemu, co sobie tu określiłem, też wylicza mi się potencjalny łączny zwrot z tego kapitału. No jak widzicie tutaj, że jest poniżej stu osiemdziesięciu dolarów, to jest, ym, sto szesnaście zwrotu, to znaczy jeszcze więcej niż podwojenie kapitału. No chyba że byłby ten scenariusz optymistyczny, to już w ogóle będzie super zarobić na Google'u razy trzy, można powiedzieć. No i też jest to wszystko przeliczane do średniorocznych stóp zwrotu, potencjalny C A G R, C A G R, czyli Compounded Annual Growth Rate, potencjalna właśnie stopa zwrotu roczna z tej wyceny przy takich scenariuszach. To wszystko jeszcze właśnie sobie pokazuję na wykresie, żeby na szybko, tak naprawdę wpisując kilka cyferek, widzieć dokładnie, jak to może wyglądać. I tu jeszcze przejdźmy sobie przez ten wykres po prawej, też sobie tak modeluję dla tych różnych scenariuszy, jak może się kształtować cena akcji Google'a przez kolejne pięć lat. Wiadomo, że ja kupując tę, tą spółkę mam zamiar trzymać te przynajmniej pięć lat. Natomiast, no i wiadomo, że ta cena akcji gdzieś tam będzie fluktuowała góra-dół, góra-dół. No i też może się w pewnym momencie okazać, że nie wiem, powiedzmy, że za dwa lata Google będzie warty sześćset dolarów, a jakby ten, ten biznes aż tak szybko nie będzie się rozwijał, coś tam się wydarzy na, na rynku i możemy też dzięki tej umiejętności, tej wyceny akcji określić, że kurczę, no to już jest chyba jednak za drogo i można na przykład tutaj zacząć sprzedawać akcje. Podsumowując, praktycznie zbieram te wszystkie informacje, takie jak E P S, jakie były te historyczne ceny do zysku. Określam, jakie może być wzrost tych E P S-ów. Sprawdzam, jaka jest dywidenda na akcję. Określam, jak może być wyceniana spółka za pięć lat i to nam w końcu, dzięki temu wzorowi, który pokazywałem wcześniej, wyliczamy sobie właśnie wartość godziwą danej spółki. Dobra, wiecie, jak to mniej więcej robię. Jeszcze kilka dość istotnych słów na koniec. Przede wszystkim ta metoda, którą Wam pokazałem, nie zawsze będzie działać. Kiedy nie będzie działać? No <laughs> przede wszystkim wtedy, kiedy firma nie wykazuje żadnych zysków. Jeśli nie ma zysków, to tam będzie zero czy poniżej zera. No i ogólnie te kalkulacje specjalnie wtedy nam nic nie dadzą. Jeśli jeszcze jakaś spółka ma ujemne marże, no właśnie tych zysków nie wykazuje, wtedy no, ciężko jest wyceniać na podstawie ceny do zysku. Dodatkowo są firmy takie jak na przykład Amazon czy Technion z mojego portfela, gdzie te firmy starają się wszystkie zyski od razu reinwestować i mogą wykazywać nie do końca miarodajne właśnie te zyski i wtedy ciężko jest na przykład wycenić daną spółkę, jeśli firma właśnie, no to jest trochę punkt A, ale tutaj bardziej w kontekście tego, że firma specjalnie bardzo dużo reinwestuje swoich zysków. Po trzecie, no może też nie wyjść przy firmach, czy nawet nie polecam wykorzystywać tego sposobu takiego wyceny spółek, które, których zyski spadają, no bo wtedy już powinniśmy może na inne rzeczy patrzeć. Po drugie, wycena to nie jest stała, to nie jest konstans. Jeśli zmieniają się warunki wokół danej spółki, zmienia się też wycena. I to jest mega kluczowe, żeby nie zapamiętywać jakiejś jednej liczby i się jej trzymać przez rok czy dwa, bo wszystko może się jeszcze zmienić w samej tej spółce czy w, w całej branży i tak dalej. Jednak spółki to jest prawdziwe życie, a tam może się wokół dużo dziać. Po trzecie, staraj się praktykować własną wycenę spółek i nie polegać na innych, bo wtedy też dużo lepiej rozwijamy się my jako inwestorzy i ta wycena tak naprawdę to jest wynik całej wcześniejszej naszej analizy i to jest też punkt czwarty, że wycena to jest jedynie część analizy fundamentalnej. Dla mnie końcowa część, tak żeby właśnie jak już znam spółkę, wiem z czym się mierzy, jak planuje rosnąć i tak dalej, no to wtedy na koniec możemy sobie właśnie sprawdzić, czy ona już jest atrakcyjnie wyceniana, czy nie. Także dla mnie ta wycena wchodzi na sam koniec, można powiedzieć, jak już znam spółkę. Na koniec, jeśli chcielibyście podziękować mi za ten czy inne materiały i wspomóc rozwój kanału, to zachęcam do postawienia mi kawy z poziomu cappuccino lub latte. W ramach podziękowania za wsparcie udostępniam mój plik do wyceny akcji, także możecie sami zacząć wyceniać już dziś. Natomiast jeśli chcecie więcej przykładów, jak sam wykorzystuję ten plik w praktyce, to zapraszam do obejrzenia tego filmu.